Uczniem z pierwszej klasy szkoły podstawowej. Tutaj rysowaliśmy funkcje kwadratowe, wykresy ich, potem wykresy z wartością bezwzględną. Rozwiązywaliśmy takie proste równania kwadratowe i takie z wartością bezwzględną. O, pokażesz na przykład tutaj tak dla przykładu. Napisz tak, wartość bezwzględna z x. Napisz tak, wartość bezwzględna z x tutaj. Chcę, chcę pokazać, że umiesz takie rzeczy robić. Wartość bezwzględna z x minus na przykład osiem równa się zero. Napisz wtedy, tylko wtedy. Wtedy jak się pisze, takie te, te, tą strzałeczkę taką. Podwójną strzałeczkę, tak, dobrze. I x musi się równać ile? Tak. Tak, on wie, że tak się pisze lub. Lub x może być, musi być równy, czy może być równy, no jak to tam po polsku. Matematycznie na pewno tak, a jak się na polski to tłumaczy, to można dyskutować, czy musi być, czy jest, czy może być. A teraz popatrz, tutaj, a może jeszcze jedno rozwiążemy, tak, dla, dla, dla treningu. Napisz tak, x, o, o tutaj, x kwadrat, x kwadrat minus, no trzydzieści sześć na przykład, minus trzydzieści sześć równa się zero. Wtedy tylko wtedy, czyli napisz tak, równa się, napisz równa się i strzałeczki po, po obu stronach dorób. Strzałki, tak, tu i, i w drugą stronę, tak. I to jest wtedy tylko wtedy. Czyli tylko wtedy, gdy x równa się ile? Tak, tylko szóstkę zaokrąglaj. Tak, lub x, mój mały uczeń tutaj ładnie to robi. Tak, muszę go pochwalić, bo ja mam maturzystów, którzy takich rzeczy nie, nie ogarniają. Znaczy miałem, bo już maturzystów nie mam teraz, bo się skończyło na ten rok szkolny, bo już jest drugi dzień czerwca. A teraz, a teraz popatrz, a teraz robimy wykres takiej funkcji, jeden przez x. I on tutaj już część wypełnił, tutaj sobie obliczaliśmy to, ale teraz mamy dla zera, czyli dla zera, wartość dla argumentu zero, czyli jeden przez zero. I tutaj, no ile dasz tutaj, bo to taki pierwszy raz chyba coś robimy. Jaki tutaj będzie wynik? Co tutaj wstawisz? Jak ci się wydaje? jeden kreska łamkowa zero, czyli jeden podzielić przez zero, bo kreska łamkowa to jest dzielenie, on to już zna takie rzeczy. Ile to będzie? Jak myślisz? Aha, że to będzie tyle. A to się równa? Czyli jeden przez zero równa się zero, tak? No sprawdzimy. Napisz tutaj pytajnik, że to nie jest takie pewne, bo my to, my to tą sprawę zbadamy. Dokładnie. A, a, a napisz tak. dwanaście czwartych, czyli dwanaście przez cztery, dwanaście, o nawet tutaj tak, dwanaście, kreska łamkowa pod spodem, czwartych. To się równa, ile to się równa? trzy. dwanaście czwartych to jest to samo, co dwanaście podzielić na cztery, tak? dwanaście podzielić na cztery to jest trzy. A dlaczego dwanaście podzielić na cztery to jest trzy? Bo jak można dzielenie? No to popatrz, no bo trzy razy cztery to jest dwanaście.